Cisza pomiędzy drzewami, tajemnice zapomnianych cmentarzy to tytuł nowej publikacji, która pojawiła się na lokalnym rynku wydawniczym.
Pierwotnie żeśmy zakładali, że będą to tylko poewangelickie cmentarze. W trakcie tych badań no jednak trochę się optyka zmieniła, bo do tego doszły cztery zapomniane cmentarze katolickie, kilka cmentarzy rodowych, no i oczywiście ten jeden, jedyny w Wąbrzeźnie cmentarz żydowski.
dziesiątego czerwca w Wąbrzeskim Domu Kultury miała miejsce promocja książki, której autorami są Aleksander Czarnecki oraz Daria Serhienko. Spotkanie rozpoczął film prezentujący opisane nekropolie.
Pomysł się pojawił, y, dlatego że no, jak możemy inaczej opowiedzieć o cmentarzach? Nie będziemy ciągle pisać y, albo mówić, że to są nagrobki, że są zarośnięte, że znajdują się na skrajach wsi i pól. Lepszym rozwiązaniem było właśnie pokazanie to na obrazku, bo jak wiemy, ludzie lubią patrzeć, więc, a te obrazki mogło, mogły dużo opowiedzieć o tych cmentarzach.
Podczas spotkania można było również posłuchać o kulisach tworzenia publikacji oraz inspiracjach i źródłach wykorzystanych do jej pisania.
Są źródła, są karty cmentarzy opracowywane przez służby konserwatorskie. One były dla naszego dzisiejszego powiatu wykonywane w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych minionego wieku.
Ponadto autorzy korzystali również z kilku innych opracowań i stron internetowych zawierających cenne informacje na temat cmentarzy powiatu wąbrzeskiego.
Jest praca, która była przygotowywana jeszcze przez moich uczniów około dwadzieścia lat temu na ogólnopolski konkurs, praca zresztą nagrodzona bardzo wysoko, w której oni też zebrali informacje o wszystkich tych nekropoliach powiatu wąbrzeskiego, ale według oczywiście tego stanu, jaki miał miejsce w roku dwa tysiące trzecim.
Zebrane wiadomości i fotografie są nie tylko hołdem dla osób, które spoczywają na tych cmentarzach, ale także próbą ocalenia ich od całkowitego zapomnienia.
Bardzo fajnie było zwiedzać te cmentarze, dowiadywać się czegoś nowego. Czułam się takim trochę odkrywcą, można to powiedzieć, a robienia zdjęć z każdym dniem było ciekawsze, bo z innej perspektywy już patrzyłam na te zwykłe, zwykłe groby i te zwykłe napisy.
Wśród przedstawionych nekropolii można znaleźć wiele zniszczonych, zarośniętych i zaniedbanych nagrobków, których wyjątkowo piękna architektura uchwycona została w bogatej dokumentacji fotograficznej.
Część z nich znajduje się w takim stanie, że naprawdę w porze letniej raczej nie polecałbym jakichkolwiek wycieczek, gdyż są zarośnięte przez ekspansywnie rozwijającą się dziką roślinność i naprawdę trzeba mocno się natrudzić, aby wejść do środka i cokolwiek zobaczyć.
Na starych cmentarzach można było znaleźć bardzo ładne elementy na samych grobach, co też wskazuje na to, że w ogóle inaczej wyglądały te cmentarze niż wyglądają teraz, tak?
Jakieś różyczki może na tych kamieniach, jakieś napisy, sentencje, które mówią o zmarłych w bardzo takim w ogóle jakimś, nie wiem, miłym odniesieniu.
Publikacja nie tylko pozwala uchronić od zapomnienia miejsca pochówku, ale jest również ważnym elementem regionalnego dziedzictwa kulturowego. Wiele cmentarzy odchodzi w niepamięć, a dzięki tego rodzaju inicjatywom mamy szansę odkrywać je na nowo. Wydawcą książki jest Powiat Wąbrzeski.